Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym teście na naszym kanale. Szukaliśmy różne najlepsze restauracje w Zakopanem i dziś trafiło na Zapiecek. Oczywiście dwanaście tysięcy opinii na Google'ach, cztery i pół na pięć, czyli jest to naprawdę bardzo dobry wynik. I właśnie tam będziemy zmierzać za chwilę i zobaczymy, czy to jedzenie jest tak dobre, jak piszą. Będziemy mieć, mieć porównanie już z Góraleczką między innymi, więc naprawdę już się nie mogę doczekać, bo nie ukrywam, głodny jestem, więc kochani, my się zbieramy powoli. Pogoda jak zwykle któryś dzień już z rzędu piękna. Urlop szybko się kończy, ale jeszcze trwa, więc Zapiecek. Siemano, witamy w kolejnym dniu, w kolejnej restauracji. Patrzyliśmy na wujaszku Google na opinię restauracji w Zakopanem przy ulicy przy Krupówkach i najlepsze opinie, najwięcej najlepszych opinii ma Zapiecek. Więc tu właśnie jesteśmy, jest godzina prawie trzynasta, poniedziałek, więc takie godziny nieciekawe, jeśli chodzi o klientów, ale my jesteśmy u góry, a na dole naprawdę jest dużo ludzi. I zobaczymy, słuchajcie, na sam początek już jest plus mega duży, bo chcieliśmy zamówić Pepsi. Tylko Pepsi piją lepsi. <laughs> I Pepsi zero przecinek trzy, zero przecinek trzy litra kosztuje dziesięć złotych. I sam pan doradził nam, żeby wziąć litr. Litr Pepsi kosztuje trzydzieści złotych. Wczoraj byliśmy też w innej restauracji, nie chcę wymieniać nazwy, bo mam niemiłe wspomnienia. To tam kosztowała lemoniada półtora litra, z czego połowa to był lód, czterdzieści złotych. Więc naprawdę już na początek jest duży właśnie plus tego, że ten napój jest tak dużo, bez lodu i tak tanio. No i oczywiście ja zamówiłem golonkę, będę miał porównanie Zapiecka z góraleczką. Moja kochana żona zamówiła żurek z jajcem i Wiktor deser lodowy w zimę. Dobrze.
Bo już zjadł ziemniaka zakręconego po drodze.
Zjadł ziemniaka zakręconego, więc czekamy. Dosłownie ile my tu czekamy? pięć minut.
Pięć minut.
pięć minut już to było, nie wiem, chyba to czekało na mnie. Więc być może goleń odgrzewana. Ja tutaj temu miłemu panu wspomniałem o tym, że będę miał porównanie właśnie do góraleczki i pan powiedział, że rękę daje za tą goleń.
I że nie ma czego porównywać.
Nie ma czego porównywać, więc się okaże. Tak ona wygląda. Oczywiście też mamy chrzan, też mamy musztardę, też mamy kapustę.
Otwieram.
Nie mamy rukoli, tylko jest y, chyba jakieś kiełki.
Pędy. No, kiełki.
Kiełki. Trochę, trochę warzywek. Ty masz żurek, a jest to jajko w środku?
Pewnie jest.
Pływa. Spróbuj tam zamieszać.
Mam słabe światło tutaj.
Wyłów to jajko, jeśli jest. A ile kiełbasy? A to miało być z jajkiem, nie? A jest jajo, dobra.
No, jest.
No i deser lodowy Wiktora. Proszę bardzo. Ładnie wygląda. Dobra, ja próbuję od razu goleń. Jak to się mówi, do najedzenia. O, oczywiście tutaj kosztuje sześćdziesiąt sześć złotych. W Góraleczce kosztowała sześćdziesiąt dwa złote. Goleń. Zaraz sobie porównamy. Mięciutka tak samo. O, padła mi.
Pożałował ci ktoś.
Pożałował mi też. Chrzan. Kapucha. Ziela angielskiego nie jem. Muszę się smakować. Znowu kiełek. Dobrze jest mieszać z witaminami. Chociaż goleń to też witamina. Musztarda inna niż w Góraleczce, bo tu mamy z taką dużą gorczycą, to jest bardzo dobra. Ale która lepsza, to nie potrafię powiedzieć. Naprawdę. Jest dobrze. No, pyszna. Bardziej taka jest, jakby powiedzieć, doprawiona. W Góraleczce była ciemniejsza trochę. Możecie sobie zobaczyć na odcinku wcześniejszym, ale generalnie ta jest taka bardziej słona jakby. Naprawdę jest dobra. Czy tak jak ja mówię, nie jestem za, za żadnym wyznacznikiem, ale jest różnica. Naprawdę. I też mają y, rzeczy inne na... Y, o, spróbuj żurku. I co? No dwanaście tysięcy opinii na Google'ach, cztery i pół średnia na pięć, czyli jest naprawdę dobrze. Patrzyliśmy, sugerowaliśmy się tym, żeby było jak najwięcej tych y, ocen, opinii, a nie, że nie wiem, cztery i pół na dwadzieścia opinii. dwanaście tysięcy to jest naprawdę grubo.
A jak ci smakuje deser? Dobry? Desery to...
Mhm. Ale to jest dobre.
To co, mogę już jeść?
Może zjeść, jeszcze powiem parę słów na koniec.
Ostatni kiełek, już nic nie wcisnę. Podkorek. Tylko kości zostały. Kości zostały rzucone. Naprawdę pyszna. Przed chwilą był pan właśnie u nas, bo ciekawy był, co ja powiem, porównując tą golonkę z golonką w innej restauracji. Naprawdę. I pogadał tu z nami chwilę. I bardzo fajny, w porządku, miły.
A mamy porównanie z inną restauracją, której nie wspominamy, gdzie no
Z wczorajszego dnia. Z wczorajszego dnia. Więc naprawdę jest różnica, jeśli chodzi o obsługę. A to też jest ważne, jest bardzo ważne. Oczywiście jedzenie. Żurek przepyszny.
przepyszne.
Lody.
Taki jak ja robię. Ro- lody widać już
Prawie, prawie już nie ma, został wafelek. Ale się objadłem, masakra. Przepyszna goleń. Powie, mówię raz jeszcze. Zapiecek Krupówki czterdzieści trzy. Słabo widoczna jest y, ta restauracja na rogu.
na takim rogu.
Brązowe okiennice. Y, I naprawdę pokaż może te sanie wiszące w górze jakoś. Patrzcie, pytałem się pana, czy można tam wejść do środka. Oczywiście można, mówi, nie ma problemu. Więc nie wiem, tylko nie wiem, czy tam wejdę.
Jak pan da radę, to proszę.
Czy tam dam radę wejść, bo jestem najedzony i to bardzo. Więc słuchajcie, jak będziecie mieli okazję, bo była y, rozkminka, czy goleń, czy kaczkę. Bo generalnie ceny są bardzo zbliżone, ale też są ważne rzeczy wokół. Naprawdę Zapiecek czterdzieści trzy, będziecie w Zakopanem, to polecam. Golonka, żurek, lody i wszystko inne na pewno pyszne, dlatego że spójrzcie sobie, spójrzcie sobie na opinię e, różnych osób, które tu już były. Wystarczy wpisać w Google e, i wyskakuje ta restauracja jako pierwsza z tych, które są polecane. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o kolejną restaurację. E, ktoś mi tam pisał, żeby Adamo? Adamo, tak? Tam, gdzie Tomasz Strzelczyk był e, i tam były żeberka na metry, ale to jest w ogóle nie w tym rejonie, więc myślę, że to pominiemy. Tak, dlatego e, jeszcze będzie jedna restauracja, ale to w kolejnym odcinku, a na ten moment to tyle. Przy okazji zapraszam serdecznie na grupę na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Goleń.